Folklor, obrzędy i zwyczaje. Wszystkich świętych, Zaduszki, Dziady i Halloween. Wspomnienie zmarłych członków rodzin czy obrzędy związane z pamięcią o przodkach to tradycja sięgająca początków ludzkości. Święto zmarłych w katolicyzmie wzięło się z tradycji wspomnienia chrześcijańskich męczenników. Potem świętowano także Zaduszki, czyli pamięć zwykłych zmarłych ludzi. Początkowo w średniowieczu wspominano zmarłych mnichów w klasztorach. Potem tradycja ta rozprzestrzeniła się na cały kościół i świeckich zmarłych. Jednak już przed pojawieniem się chrześcijaństwa różne ludy i społeczności na całym świecie czciły pamięć o przodkach. Świadczą o tym rozległe grobowce, dary ofiarne i wszystko to, co nierzadko znajdywano w pochówkach pradawnych ludzi. Człowiek jako istota obdarzona nie tylko rozumem, ale też potrzebami duchowymi, wyobrażał sobie zaświaty od wieków i od wieków liczył niejako na pomoc i wsparcie tych, którzy już poznali owo życie po życiu. Według badań archeologicznych obrządki związane z pamięcią o zmarłych mają swoje korzenie w czasach przed pojawieniem się Homo sapiens. Już prymitywny hominid, nazwany Homo naledi, zajmował się pochówkami swoich zmarłych. Miejsca pochówku, które znaleziono w afrykańskiej jaskini, były datowane na mniej więcej trzysta czterdzieści pięć tysięcy lat przed naszą erą. Pierwsze groby Neandertalczyka odnaleziono natomiast na terenie Izraela i są datowane na około sto dwadzieścia tysięcy lat. W niektórych kulturach głowę bądź czaszkę zmarłego trzymano w domu. Miało to być formą pozostania w bliskości z osobą, która odeszła. Częstą praktyką było też tworzenie dużych grobowców, gdzie składano zmumifikowane zwłoki. Choć zwyczaj może się kojarzyć głównie ze starożytnym Egiptem i piramidami, stosowano go także w Chile czy Peru. Mamy też zwyczaj chowania zwłok w jaskiniach położonych na szczytach gór. Te zwłoki podlegały naturalnej mumifikacji. Mumifikację stosowali też między innymi aborygeni w Australii czy dawni mieszkańcy Indonezji, Filipin i Nowej Zelandii. Według jednej z teorii pradawni ludzie mieli składać kwiaty na grobach zmarłych. Przeświadczenie to powstało po badaniach jaskini w Iraku, gdzie przy szczątkach odnaleziono ślady roślin aromatycznych. Jest to jednak podważane przez wzgląd na obecność pszczół w owej jaskini, a gdzie pszczoły, tam też pyłek kwiatowy. Neandertalczycy natomiast na pewno obdarzali zmarłego narzędziami i bronią. Wierzono widocznie, że będą mu jeszcze potrzebne tam, gdzie się wybiera. Obrzędowość zaduszek ma genezę przedchrześcijańską. Germanie, Celtowie oraz Słowianie zachodni organizowali jesienią uroczystość ku czci zmarłych. Niektórzy uczeni wiążą dzień drugiego listopada z obrzędowością celtycką, ponieważ rok kalendarzowy i obrzędowy Celtów rozpoczynał się w listopadzie. Na całym świecie zwyczaje listopadowe nawiązują w jakiś sposób do żałobnych uroczystości pogańskich i mieszają się z elementami obrzędowości przedchrześcijańskiej.
Jesień to czas, kiedy wszystko obumiera. Mogło się to wiązać z umiejscowieniem wspomnienia tych, którzy już odeszli. Spokojny czas jesieni, coraz dłuższe noce. To wszystko mimowolnie nasuwa na myśl wspomnienia i podsumowania, czy refleksję. Człowiek zdaje sobie sprawę z przemijalności, śmierci i rozkładu, a równocześnie ta pozorna stagnacja roziskrzy się życiem zaraz po zimie. Obrzędowości przedchrześcijańskich uroczystości ku czci zmarłych w różnych społecznościach i kulturach były świadectwem przekonania, że śmierć nie unicestwia człowieka całkowicie, jak jesień czy zima nie unicestwiają natury. Przybierało to najróżniejsze formy wiary w życie pozagrobowe, aktywność pośmiertną dusz, a także możliwość powrotu zmarłych na ziemię. Obrzędy były również przejawem kultu przodków, którzy mieli z zaświatów wpływać na ludzi żyjących, sprowadzać pomyślność lub nieszczęścia. Znamy przecież dawne podania o wampirach, upiorach i zjawach, które opuszczały groby, by dręczyć mieszkańców osad. Teraz wydaje nam się to absurdalne, ale kiedyś, gdy nie było dostępu do nauki i medycyny, ludzie naprawdę bali się upiorów, tego, że ktoś może powrócić z zagrobu jako żywy trup lub duch. Według dawnych wierzeń i przesądów upiorami zostawali ludzie, których za życia ktoś przeklął, zmarli śmiercią gwałtowną, ci, których zwłoki sprofanowano, a nawet zmarli, nad którymi przeskoczyło zwierzę. Samobójcy, ci, którzy zginęli na skutek ataku innego upiora i wiele innych. Wierzono także, iż potencjalnymi upiorami są ludzie odróżniający się od społeczności, czyli w dawnym mniemaniu posępni, rudzi, leworęczni, kulawi, posiadający jedną zrośniętą brew lub wyposażeni w podwójny komplet zębów oraz osoby z siniym znakiem na plecach i obce religijnie, na przykład luteranie dla katolików czy katolicy dla protestantów. Podejrzane u żyjących było także lunatykowanie. Dużo z tych wyobrażeń powiela się w podaniach etnograficznych zapisanych na temat strzyg. Często więc w opisach upiora pojawia się cecha posiadania dwóch serc i dwóch dusz, tak jak u strzygoni. Gdy ktoś taki umierał, zatrzymywało się rzekomo jedno serce, a drugie biło nadal. Szczególnie narażone na przemianę w upiorzycę były zmarłe w połogu kobiety. Obawiano się, że jako upiory będą wracać do osieroconego dziecka. Dlatego na przykład na Śląsku zmarłe położnice chowano z brzegu cmentarza pod murem. Upiory mogły przybierać też postać zwierząt. Upiory przede wszystkim szkodziły ludziom, ale też mając nadludzką siłę, rozrywały ofiary na strzępy. Męczyły nocami, nie dawały oddychać, zmuszały do chodzenia po nocy. Oskarżano je również o śmierć bydła i innych zwierząt. Jak widzimy, było się czego bać. Być może także dlatego tak bardzo dbano o mogiły i przychylność zmarłych. Przez odpowiedni obrzęd można było zaspokoić potrzeby przodków, okazać im pamięć i szacunek oraz pozyskać ich przychylność.
W okresie przedchrześcijańskim kult zmarłych towarzyszył niemal wszystkim uroczystościom. Jeszcze w dziewiętnastym wieku na wschodzie Polski odprawiano uroczystości ofiarne z przywoływaniem zmarłych, zwane pominkami, pominalnymi sobotami, dziadami albo diedami. Uważa się je za relikty pogańskiego kultu przodków. Obrzędy te stały się inspiracją dla dziadów Adama Mickiewicza. W Polsce podczas listopadowych uroczystości nawiedza się cmentarze, przyozdabia groby oraz zapala na nich znicze. Praktyka ta związana jest z przedchrześcijańskim zwyczajem rozpalania ognisk na mogiłach, obejściach i rozstajach dróg. Chrusty na te ogniska składano przez cały rok. Wierzono, że płomienie ogrzewają dusze błąkające się po ziemi i chronią przed złymi mocami. We wschodnich częściach Polski urządzano w Zaduszki uczty spożywane w domach lub na grobach, aby zapewnić sobie przychylność zmarłych i pomóc im w osiągnięciu spokoju. Obrzęd ten zwano dziadami. W Polsce zachodniej pod kościoły i na cmentarze przynoszono jedzenie, które rozdawano żebrakom, prosząc ich o modlitwę za zmarłych z rodziny ofiarującego. Niektórzy bogaci gospodarze zapraszali żebraków do swoich domów na ucztę zaduszną i nocleg. Wierzono bowiem, że duch przodka może przybrać postać biedaka. Szczególną rolę w wyobraźni i obrzędowości ludowej odgrywała noc z pierwszego na drugiego listopada, między uroczystością Wszystkich Świętych a Dniem Zadusznym, zwana Nocą Zaduszkową. W całej Polsce uważano, że tej nocy dusze zmarłych uwolnione z czyśćca powracają do świtu na ziemię i błąkają się po rozstajnych drogach, cmentarzach czy uroczyskach, szukając pomocy, modlitwy lub ofiary. Na Opolszczyźnie twierdzono, że duchy zmarłych dzieci powracają nocą jako ptaki i w dzień zaduszny siadają na gałęziach, obserwując procesję na cmentarz. Jeszcze w dziewiętnastym wieku starano się w Polsce nie wychodzić z domu w noc zaduszkową. Nie udawano się w podróż, nie odwiedzano sąsiadów, ponieważ wierzono, że po płotkach i na drogach straszą umarli. W niektórych regionach zamykano tej nocy karczmy, zakazane były muzyka i śpiew. Nie zbliżano się zwłaszcza do kościoła, gdyż zmarli księża mieli odprawiać msze dla innych zmarłych. Tylko najbardziej pobożni i dobrzy ludzie mogli ponoć zobaczyć z ukrycia, jak o północy tłumy zmarłych podążają do kościoła. W wielu parafiach zostawiano na tę noc mszę na ołtarzu i otwarte drzwi świątyni. Do dzisiaj niektórzy duchowni zostawiają ołtarze, by zmarli księża mogli odprawiać na nich nocną mszę. Duchy także miały w godzinę duchów nocy zaduszkowej dawać znać o swojej obecności stukaniem, skrzypieniem podłóg i sprzętów, uchylaniem furtek i drzwi, szumem i iskrami w kominie, czy też śladami w popiele. Niektórym ukazywały się jako cienie, ogniki lub światełka. Niekiedy pojawiały się ponoć w swej dawnej postaci.
A jak to było w innych krajach? Do dwudziestego wieku w różnych regionach Niemiec na Dzień Zaduszny wypiekano specjalne chleby i kołacze, które rozdawano biednym w zamian za modlitwę w intencji zmarłych z ofiarującej jedzenie rodziny. Podobne zwyczaje panowały w Hiszpanii, w której przez wieki nazywano wspomnienie wszystkich świętych wiernych zmarłych dniem rozdawania chleba. W Ameryce Łacińskiej urządzano drugiego listopada korowody, uczty i zabawy, które nadawały zaduszkom charakter radosnego święta. W krajach tego kontynentu składano zmarłym w ofierze jedzenie na grobach, a także dotykano chlebem nagrobków, aby następnie spożyć go w rodzinach lub rozdać ubogim. Dzień Zmarłych to najstarsze i najmocniej zakorzenione święto w kulturze Meksyku. Jest to również jedna z najbardziej reprezentatywnych tradycji, gdzie oddaje się szacunek zmarłym w barwnej atmosferze. Ta meksykańska tradycja została proklamowana w dwa tysiące trzecim roku arcydziełem ustnego i niematerialnego dziedzictwa ludzkości przez UNESCO. W Dniu Zmarłych rodziny spotykają się i budują ołtarze, odwiedzają cmentarze, uczestniczą w mszach świętych i biesiadują przy stołach. Wszyscy Meksykanie wspominają wówczas swoich bliskich zmarłych. Cmentarze są przepełnione odwiedzającymi, którzy przynoszą ze sobą kwiaty, muzykę i jedzenie dla tych, którzy już odeszli. Najbardziej reprezentatywnym elementem Dnia Zmarłych w Meksyku są ołtarze, które przedstawiają meksykańską wizję śmierci, pełną alegorii i znaczeń. W Dniu Zmarłych meksykańskie rodziny stawiają w swoich domach ołtarze ku czci bliskich im zmarłych. Tradycyjny ołtarz zmarłych ma swoje korzenie w czasach prekolumbijskich. Dedykowany był różnym bogom. Meksykańskie ołtarze mają zwykle dwa, trzy lub siedem poziomów, w zależności od rodzinnych tradycji i upodobań. Dwupoziomowe ołtarze, dzisiaj najpowszechniejsze, symbolizują podział na niebo i ziemię. Natomiast te z trzema poziomami przedstawiają niebo, ziemię i świat podziemny. Najbardziej tradycyjne ołtarze mają siedem poziomów. Symbolizują one stopnie, przez które dusza musi przejść, aby osiągnąć miejsce swego duchowego odpoczynku. Każdy z poziomów jest przykryty obrusami, kolorowymi meksykańskimi wycinankami i liśćmi bananowca, a każdy stopień ma inne znaczenie. Święto jest motywem przedstawionym w filmie animowanym z dwa tysiące siedemnastego roku produkcji Pixara pod tytułem Coco. Akcja filmu rozgrywa się w meksykańskiej wiosce Santa Cecilia i opowiada historię dwunastoletniego chłopca Miguela, który mieszka z wielopokoleniową rodziną. Główny bohater marzy o karierze wokalisty i gitarzysty, ale krewni zakazują swoim dzieciom muzykowania. Nastolatek urządza sobie kryjówkę na strychu, by słuchać płyt największej gwiazdy meksykańskiej muzyki, przedwcześnie zmarłego Ernesto de la Cruza. Pewnego dnia Miguel odkrywa, że Ernesto wywodzi się z jego rodziny i magicznym zbiegiem okoliczności przenosi się do świata umarłych. Podczas meksykańskiego Dnia Zmarłych rozgrywa się także akcja Księgi Życia z dwa tysiące czternastego roku oraz Salma w Krainie Dusz dwa tysiące dziewiętnasty.
A co z Halloween? Halloween najhuczniej obchodzi się w Stanach Zjednoczonych, Kanadzie, Irlandii, Australii i Wielkiej Brytanii. Mimo że dzień nie jest świętem urzędowym, cieszy się po święcie Bożego Narodzenia największą popularnością. Święto Halloween w Polsce pojawiło się w latach dziewięćdziesiątych, wywołując mieszane uczucia. Według jednej teorii Halloween wywodzi się z obchodzonego w Europie Północnej święta z okazji końca jesieni, a początku zimy, zwanego na terenach irlandzkich jako Samhain, koniec lata, walijskich jako Nos Galan Gaeaf, wieczór zimowy, anglosaskich jako Blood Month, krwawy miesiąc, nordyckich jako zimowe noce. Z jednej strony był to czas radowania się minionymi zbiorami oraz powrotem bliskich do domów. Z drugiej strony pojawiło się widmo zimy, czasu zmagań z głodem, chłodem i niedostatkiem światła słonecznego. W północnej Europie to zimą i wczesną wiosną umierało najwięcej ludzi. Druidzi, kapłani celtyccy, wierzyli, iż w dzień Samhain zacierała się granica między zaświatami a światem ludzi żyjących. Zaś duchom, zarówno złym, jak i dobrym, łatwiej było się przedostać do świata żywych. Wierzono, że Bóg śmierci, Samhain, sprowadzał wtedy na ziemię dusze osób zmarłych w minionym roku, aby odpokutowały swoje występki. Ważnym elementem obchodów Samhain było palenie ognisk, które miały przyciągnąć duchy dobre, a odgonić duchy złe. Paleniska te były również wyrazem czci i wsparcia dla Boga Słońca i światła Luga, nad którym w tym czasie Samhain zaczynał zdobywać przewagę. Próbowano przebłagać Samhaina, składając mu ofiary, także z ludzi. Sądzi się, iż właśnie z potrzeby odstraszania złych duchów wywodzi się zwyczaj przebierania się w ów dzień w dziwaczne stroje i zakładania masek. Symbolem święta Halloween były noszone przez druidów czarne stroje, na podobieństwo demonów. Po osiemset trzydziestym piątym roku pod wpływem chrześcijaństwa zwyczaj zaczął zanikać, gdy pojawiła się uroczystość Wszystkich Świętych. W dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku święty Odylon, francuski benedyktyn i przełożony opactwa Cluny, ustanowił drugiego listopada dniem zadusznym. Za sprawą protestantyzmu, reformacji w Anglii, która zniosła zarówno doktrynę czyśćca i kult świętych, oba święta, Wszystkich Świętych i Dzień Zaduszny, zniknęły z większości terenów brytyjskich, a samo Halloween przetrwało tam jedynie w formie luźnych skojarzeń. Tymczasem w Irlandii przetrwały zarówno święto katolickie, jak i pierwotne święto sezonowe. Irlandzcy imigranci sprowadzili tradycję do Ameryki Północnej w latach czterdziestych. W Irlandii obowiązuje zasada, że po pierwszego listopada nie zbiera się dzikich owoców, bo mogą być zatrute. W regionach Szkocji, Anglii, Walii i Irlandii sprząta się mieszkanie, gasi ogień pod kuchnią, a gospodynie wykładają jedzenie i napoje, po czym wszyscy idą spać.
Halloweenowa dynia, zwana latarnianym jackiem, to lampa zrobiona z wydrążonej dyni. W środek dyni z wyciętymi otworami stawia się świecę. Z okazji święta Halloween tradycją stało się stawianie w oknie lub w drzwiach domostwa latarni. Wydrążona dynia ze światełkiem w środku dla irlandzkich chłopów oznaczała błędne ogniki, uważane za dusze tragicznie zmarłych. W czasie tajemniczych obrzędów miano uwalniać ludzkie dusze z ciał czarnych kotów i nietoperzy. Obecnie w wyeksponowanych miejscach domów umieszcza się wydrążone i podświetlone od wewnątrz dynie z wyciętymi kształtami różnych postaci oraz w zależności od wyobraźni domowników imitacje ludzkich czaszek, szkieletów, manekinów, znanych postaci z horrorów i tak dalej. Podsumowanie. Dziś Halloween wydaje się być tylko płytką zabawą, a święto zmarłych jest komercyjnym prześciganiem się na to, kto ma więcej zniczy, bibelotów i sztucznych kwiatów na grobie, bądź też, jak wolą niektórzy, doroczną jednorazową rewią mody. Po chwili znicze ustąpią miejsca ozdobom świątecznym i melodii Last Christmas lecącej z głośników w markecie. Owszem, istnieją osoby, które podchodzą do tego wspomnienia z zadumą albo być może zastanawiają się, jaki jest jego sens. A chyba musi jakiś być, skoro tradycja ta miała miejsce w wielu kulturach i na całym świecie przez tysiące lat. W dobie materializmu i codziennego wyścigu po więcej zapominamy czasem o sensie tego wszystkiego. Wystarczy spojrzeć na bitwę o najlepszy znicz i wiązankę w markecie. Niektóre panie biją się o wiązanki jak druhny o bukiet. Ciekawe, czy symbolika jest podobna. Która złapie, ta pierwsza w trumnie? Kto wie. Być może to święto ma nam przypomnieć, że to, co zgromadzimy, prędzej czy później nie będzie nasze, nawet gdybyśmy to zabrali do grobu. Może warto zainwestować w innego typu dobra. Z jednej strony śmierć i cierpienie zyskuje coraz większy rozgłos. Podcasty True Crime biją rekordy. Czy jednak ktoś podchodzi do śmierci bardziej refleksyjnie? Nie wiem. Najczęściej w biegu po kolejnego znicza w promocji zapominamy, że śmierć czeka każdego, nie tylko główne bohaterki podcastów kryminalnych. Czy będziemy warci zapamiętania? Czy zostaną po nas tylko tony śmieci na cmentarzu? Jak to powiedział jeden proboszcz, choćbyśmy nakładli na grób tony sztucznych kwiatów, położyli znicze ze złota i podpalili wszystko benzyną, to zmarłemu i tak to nic nie da, bo tak naprawdę liczy się pamięć i modlitwa. Czy tak jest, to kwestia wiary. Ale jedno jest pewne, żywe kwiaty są lepsze od sztucznych. Dla nas i dla środowiska, a w zniczu wystarczy wymienić co roku wkład i nie zabijać się w marketach o wiązanki z promocji. Zachęcam do sprzeciwienia się materialistycznemu wypadowi na cmentarz, by pochwalić się wieńcem z promocji i nowym modnym ciuchem. Pamiętajmy o przodkach i tradycjach, które ukształtowały nas kulturowo. To pewnego rodzaju duchowe dziedzictwo.